Stronie. Na RedTube pewnie. Albo na Planeta Pedałów.
A ja.
To jest manga.pl, kurwa.
Mang!
<laughs>
Weź, pucuj mi buta lepiej. Tylko...
Pucuj but.
Buty w butach, kurwy syn.
Pucuj czakrę.
Napisz kurwa SMS-a, jak zdrówko, co robisz, kurwa.
O Boże, kochany.
Ja pierdolę, Bóg, ja więcej z nim nie gadam, pierdolę. <laughs> On jest nienormalny.
Pablo!
Dobrze jest wszystko, elegancko.
Jesteś, kurde, prezydentem naszym.
No.
Pamiętaj.
Poranna kurwa jebany ty.
Twoją szkołą.
Ty grać nie umiesz, tylko widły umiesz zbierać.
Zacznę.
Pa, granatem dostałem.
Zabiłem jednego.
To cię zabili, jak spałeś.
No.
To cię zabili młotkiem. Miszkę na ciebie posadzili na oczach twoich.
Dokładnie.
Zasrała ci nosoczotowe.
No co czy to? Kurwa.
Czokowowe.
No, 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 kurwa, no to chujoso.
No. Pablo! Jak zdrówko?
Tego. Może być, przejdzie bokiem.
Nie do ciebie mówiłem, no, do dziewczyny pisałem.
Chuj z nią.
Nie obrażaj ją, ona jest duża, może cię zjeść.
Dobrze, przepraszam, nie bij, kurwa jebany ty. No kurwa, dziecko miał.
Jak zdrówko?
Jeżdżę motorówką, kurwa.
Ja tak samo, ja tak samo.
O, śmietana jest gotowa.
Śmietana gotowa? <laughs> Ja pierdolę.
Pałuj się.
Szybki, szybki jesteś, nie ma co.
Aaaa! Zabili mnie. Będę płakał. 6 nocy i 6 minut.
<laughs> 6 nocy, 6 minut.
Da się?
Dobrze.
Pablo, gdzie jest małpa? Weź małpę, małpa tęskni za tobą.
Jaka mała.
No małpa, no!
Nie znam małpy.
No jak nie znasz? Ona cię zna. To znaczy on. No grałeś tą małpą w Metina, czy tam w jakieś inne gówno.
Nie, nie pamiętam.
No grałeś tam jakiegoś Skirowa czy coś. Kirowa chyba.
Nie wiem, pojebało cię.
No to... O, w Tibie zagrałeś z małpą.
Znowu grałem w Tibie, cienia się.
Ha, ty pedale bez jaj.
Patrz. Patrz, kurwo, jeszcze byś mnie przepraszał, ty Iwanie wyjebany się. Patrz, kurwo, ty wieśniaku jebany. Będę cię jebać od tyłu.
<laughs> Taki hardcore bez trzymanki od razu. Konkret. No Pablo, wyluzuj, no to ty na tak się nie znasz?
Ładnie.
No co?
Świruję, co ty pierdolisz.
No właśnie, chcesz mnie pyknąć od tylca.
Nie, ja cię od tylca nie dziękuję. Wolę od fronta walczyć.
Kurde, dostałem w główko.
To sam dopiero powiedziałeś.
Wow.
O Boże.
Pablo, tylko o tobie marzę.
Nie mam broni. O, kurwa jebany, znowu mnie dali.
Pablo, o tobie tylko marzę.
A to niemożliwe, kurwa, on dla mnie dziwnie gra, jakby miał coś jebany.
No bo...
Pablo, o tobie tylko marzę.
Może dobry jest pierdolony grzyb.
Dobra, co robisz?
Olej Iwan YouTube'a będziemy walić, kurwa.
Co robisz?
<coughs> Kurwa.
Dławisz się?
Ten się
Włosami?
Ładnie się, kurwa.
Jonowymi? Czy błonowymi?
A kurwy mi, kurwa.
Pablo!
Czego, kurwa?
Gdzie są kartofle?
Jebany federator.
Kurwa.
Jego chuja tam.
Pablo!
Pablo cię w dupę wydyma.
<laughs> No Pablo, padłem przez ciebie, no.
Kurwy, tej dziwki nie można trafić w ogóle, jebany.
Co grać nie umiesz?
Jak to malinkę zobacz w ogóle, kurwa.
Sobie malinkę na czole zrób.
Możliwe, co za typ, ja pierdolę.
Malinkę na czole sobie zrób.
Tak. Widelcem, kurwa.
Umiesz malinkę robić na czole?
Tak, widelcem umiem, kurwa.
Idź poproś tego dziadka jakiegoś, niech ci malinkę zrobi na czole. <laughs> No co za pedał bez jaj, ja pier...
Jak pedał bez jaj? To czym ma ruchać, kurwa, jak pedał bez jaj?
Kijem walisz.
Kurwa, stopą, kurwa.
Czekaj, zapytam się gości. <laughs> Jak zdrówko? Ciekawe, co się odpowie. Bomba pierdolnie za 33.
Chujowo.
O, chujowo powiedział.
U.
Kurde, niedobrze. Ale to nie było do was, to było do SMS-a, mówię głośno. Napisałem, mówię, jak zdrówko i piszę jedną literkę. Potem poprawiam. Raz cały dzień SMS-a pisałem, nie?
Dokładnie.
Idzie ze scyzorykiem od kiełbasy. Będzie chciał kiełbasa. Potem będzie wpielnicał kiełbaskę.